Bohaterem tego odcinka jest wiatromierz. Posiada on wysokiej jakości łożysko. Bardzo lekko się obraca. Z wiatromierza wyprowadzony jest przewód, zakończony takim gniazdkiem czteropinowym. W zestawie mamy wtyczkę z przewodem. Posiada ta wtyczka uszczelnienie i na końcu mamy cztery przewody. Najpierw zastanawiałem się, jak to podłączyć. W internecie znalazłem jakieś opisy. Generalnie ciężko jest znaleźć opisy do tego wiatromierza. Chińska produkcja. Wiele stron jest wyłącznie po chińsku. Byłem pewien, że jest to wiatromierz z RS-em 485 i magistralą Modbus. Czyli do brązowego, czarnego zasilanie i niebieski, zielony magistrala Modbus. I długo nie mogłem tego uruchomić. Podłączałem na różne sposoby, zamieniałem sygnał AB z BA magistrali 485, próbowałem na różnych szybkościach, uruchamiałem skaner adresów i nic to nie przynosiło żadnych efektów. W końcu postanowiłem to rozkręcić i wewnątrz mamy taką niewielką płytkę. Oryginalnie ona była jeszcze tu w folii, zafoliowana taką koszulką izolacyjną. I przechodzimy pod mikroskop. Mamy trzy przewody do tej płytki biegnące z czujnika obrotów. Czarny minus, pomarańczowy sygnał i czerwony plus. Następnie sygnał idzie na rezystor podciągający i kondensatorek, który tłumi jakieś ewentualne śmieci. I ta częstotliwość mierzona jest przez mikrokontroler. Nie wiem dokładnie, co to jest za mikrokontroler.
Mikrokontroler mierzy częstotliwość z tego wiatraczka i zamienia to na sygnał PWM. Sygnał PWM podawany jest tutaj na ten rezystor, do którego przylutowałem sobie przewód do oscyloskopu. Sygnał podawany jest na filtr RC. Mamy tu podwójny filtr RC. Opornik i kondensator i znowu następny opornik R9, kondensator C2. Sygnał ten wchodzi na wejście nieodwracające wzmacniacza operacyjnego, wyjście odwracające połączone z wyjściem, czyli pracuje jako wtórnik. Drugi wzmacniacz realizuje źródło prądowe sterowane napięciowo, czyli to napięcie PWM, właściwie przebieg PWM zamieniany jest na napięcie i to napięcie steruje źródłem prądowym. I właśnie ten prąd jest parametrem wyjściowym całego modułu. Na płytce mamy stabilizator napięcia, jakaś przetwornica, dioda TVS zabezpieczająca układ przed jakimiś szpilkami z zasilania. Podłączam zasilanie oraz amperomierz. Czerwony plus, czarny minus, niebieski plus amperomierza, zielony minus. I podłączam oscyloskop, jeden kanał do wyjścia z samego tego przetworniczka w tym wiatraczku, drugi kanał wyjście z procesora PWM. Przy zasilaniu 5 V pobiera 4 mA. Przy obracaniu również ten prąd praktycznie nie zmienia się. 5 V zasilanie i na wyjściu tego przetwornika to jest taki odbiciowy transoptor wewnątrz tego wiatraka. Mamy takie szpilki, nawet kiedy on się nie obraca, te szpilki pojawiają się w pewnym położeniu tego wiatraka. Być może gdyby ta płytka była wewnątrz tego korpusu, być może tych zakłóceń nie byłoby, ale nie sądzę. 170 Hz takie zakłócenie tu się pojawia.
Widać, że dla pewnego stanu tego wewnątrz czujnika te zakłócenia pojawiają się. Wiatraczek stoi i mamy 146 mikroamper. Spróbuję odłączyć w ogóle oscyloskop. Być może, że przewody z oscyloskopu coś tutaj wprowadzają. Oscyloskop podłączony, ale dalej prąd mamy 133 mikroampery. Troszeczkę się zmniejszył, ale tam na pewno te zakłócenia są. Jak już wcześniej mówiłem, gdyby ona była w tym korpusie, być może tych przebiegów pasożytniczych nie byłoby. Jeszcze raz podłączę oscyloskop. Kanał żółty, czyli pierwszy na wyjście procesora, czyli sygnał PWM, a niebieski to jest sygnał z tego przetwornika z wiatraczka. I ten przebieg zakłócający jest. I napięcie zasilania całego modułu jest 5 V. Próbuję zwiększyć trochę napięcie zasilania, 5,1. Widać, że ten przebieg się zmienia. 5,2 i 5,3 i zakłócenia znikają. Byłem pewien, że to musi być zasilane z 5 V, a jednak trochę większe napięcie zasilania i wszystko jest teraz dobrze. Włączam wentylator. Tu mam taki malutki wentylatorek na 12 V. Lekki podmuch już powoduje obracanie się tego wiatromierza. Niebieski kanał na oscyloskopie to jest wyjście tego przetwornika. To jest taki zwykły odbiciowy transoptor wewnątrz tego wiatraczka. Nie rozbierałem tego, tak jest przynajmniej według danych pochodzących z internetu, z jakichś stron chińskich. Procesor reaguje tu z jakimś opóźnieniem, prawdopodobnie dokonuje jakichś uśrednień. Długość pozytywnego impulsu 2,018 mikrosekundy i ten impuls w zależności od szybkości obracania się wiatraczka zmienia się.
Po zatrzymaniu zanika. Jeżeli wiatraczek zaczyna się kręcić, ten impuls po jakiejś tam chwili, to jest kilka sekund, pojawia się. Na pewno jest tam jakieś uśrednianie z jakąś stałą czasową w granicach 3 do 4, może 5 sekund. Może tak to ułożę, żeby było widać i wiatrak, i przebieg na oscyloskopie, i amperomierz. Jak wiatrak się nie obraca, mamy w okolicach 20 mikroamper i po jakimś czasie, po uśrednieniu, ten impuls się rozszerza i mamy prawidłowe wskazanie na mikroamperomierzu. Zwiększę napięcie na wiatraku do 12 V. Ten wiatraczek na 12 V to jest bardzo mały. Naprawdę on bardzo słabo wieje. Współczynnik wypełnienia jest w tej chwili bardzo mały. To jest w okolicach 1%. Wiatromierz nie obraca się, mamy w okolicach 20 mikroamper. Opory na tym łożysku są naprawdę bardzo, bardzo małe. Ten wiatraczek na 12 V, który napędza mi ten strumień powietrza, jest naprawdę bardzo małej wydajności. Tam jest lekki podmuch i jeszcze minimalnie zwiększę napięcie. Tak, i to już się obraca. I przy tak wolno obracającym się wiatraku mamy sygnał w okolicach 70 mikroamper. Próbowałem tą płytkę nagrzewać taką dmuchawą do lutowania, ustawioną na 120 stopni i po grzaniu w okolicach 2 minut przy prądzie wyjściowym około 700 mikroamper zmienił się po nagrzaniu prąd o około 12 mikroamper. Także moduł Jest naprawdę stabilny termicznie. Próbowałem też na dłuższy czas pozostawić wiatrak zasilany stałym napięciem i po kilku godzinach sprawdzałem, na ile się zmienia ten prąd wyjściowy i no, praktycznie nie zmieniał się. Także urządzenie jest, uważam, wykonane z dużą precyzją i może posłużyć jako precyzyjny wiatromierz w jakiejś stacji pogodowej. Oczywiście wymagałby kalibracji, no ale to jest inny temat. I to wszystko w tym odcinku. W następnym postaram się pokazać, jak mierzyć ten prąd z tego wiatromierza.